Witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku na kanale Stacja Emigracja. Po bardzo dużym sukcesie mojego poprzedniego odcinka, w którym poruszyłem temat powrotu z emigracji, postanowiłem zrobić kolejny, tym razem poświęcony reemigracji i co się z nią wiąże, jeżeli mówimy o dzieciach wracających do Polski ze swoimi rodzicami. Moje dzisiejsze nagranie powstało w oparciu o artykuły naukowe, jakie przeczytałem, traktujące i opisujące problemy reemigracji nieletnich. Zapraszam do obejrzenia w całości tej wielowymiarowej analizy psychologicznej, społecznej i kulturowej reemigracji nieletnich, opartej, tak jak mówiłem, na artykułach naukowych i prawdziwych sytuacjach ludzi, których znam, a którzy wrócili do Polski wraz ze swoimi pociechami. Wielu Polaków i Polek, którzy żyją w UK czy w innych krajach, no, po pewnym czasie postanowiło założyć rodzinę i spłodzić dzieci, a to z kolei rodzi wiele problemów związanych z późniejszym ich powrotem do Polski. Migracja, jak wiemy, stała się codziennością wielu polskich rodzin. Emigracja daje nam szansę na lepsze zarobki, stabilność i możliwość rozpoczęcia życia w nowych warunkach. Jednak coraz więcej osób, jak wiemy, decyduje się na powrót do kraju z powodów rodzinnych, ekonomicznych lub po prostu emocjonalnych. Dla dorosłych powrót bywa wyzwaniem, ale to właśnie dzieci często przeżywają go najintensywniej. Ich świat jest bardziej delikatny, mniej stabilny i mocniej zależny od otoczenia społecznego. Powrót do Polski, choć pełen nadziei, dla wielu z nich staje się szokiem kulturowym, emocjonalnym i społecznym. Dlaczego? Co sprawia, że dla młodego człowieka reemigracja bywa trudniejsza niż sama emigracja? Zacznijmy od tego, że dziecko wraca do miejsca, którego, no cóż, tak naprawdę nie zna. Z perspektywy dorosłego powrót do Polski to powrót do korzeni, ale dla dzieci, wielu dzieci urodzonych lub wychowanych za granicą, Polska nie jest domem, tylko miejscem, o którym opowiadali im rodzice. Dziecko często nie pamięta Polski, jeśli wyjechało bardzo wcześnie. Nie czuje się emocjonalnie związane z krajem rodziców. Zna Polskę jedynie z wakacyjnych przyjazdów, no, które nie odzwierciedlają realnego życia. Co innego urlop, a co innego emigracja. Dla dziecka to nie jest powrót, to przeprowadzka do całkowicie obcego mu kraju. A przeprowadzka, zwłaszcza w wieku szkolnym, to zawsze duże przeżycie emocjonalne. Najbardziej bolesny dla dzieci element powrotu to utrata przyjaciół, znajomej szkoły, rutyny, ulubionych miejsc, poczucia bycia u siebie. Dzieci wchodzą w relacje szybciej niż dorośli, to oczywiste, ale też dużo mocniej przeżywają każdą zmianę. Powrót do Polski oznacza dla nich konieczność zaczynania od zera. Co dziecko traci? W zasadzie znacznie więcej niż nam dorosłym się wydaje. Traci status społeczny, np. popularność w klasie, poczucie przynależności, często komfort językowy, zwłaszcza jeżeli przez dobrych kilka lat uczyło się w szkole angielskiej. Traci również znajomą przestrzeń oraz przyjaźnie budowane latami.
Dla dorosłego emigracja to zmiana kraju. Dla dziecka to złamanie całego dotychczasowego świata. Rodzice często zakładają, że skoro dziecko mówi po polsku w domu, to poradzi sobie w polskiej szkole. No niestety, to nie takie proste. Dziecko dwujęzyczne często zna polski codzienny, ale nie zna języka szkolnego. Ma braki w słownictwie, z historii, geografii, biologii, popełnia kalki językowe, pisze gorzej niż mówi, ma akcent lub wymowę odbiegającą od polskich rówieśników. To powoduje wyśmiewanie, wykluczenie, poczucie inności, niską samoocenę. A jak wiemy, dzieci potrafią być brutalne w swoich ocenach innych i rówieśników. Dziecko, które świetnie radziło sobie w szkole za granicą, nagle zaczyna czuć się jak ktoś niewystarczająco dobry. Polski system edukacji znacząco różni się od tego Wielkiej Brytanii, Niemczech, Norwegii czy Holandii. Najczęstsze różnice to takie, że w Polsce kładzie się większy nacisk na teorię i wiedzę encyklopedyczną. Zadaje się dużo prac domowych, testy i sprawdziany mają miejsce od pierwszych tygodni. Dodatkowo relacje z nauczycielami są bardziej formalne. W Polsce bez wątpienia też występuje duża presja ocen przy małym wsparciu psychologicznym. Za granicą, zwłaszcza w UK, większy nacisk kładzie się na umiejętności praktyczne. Rozwój emocjonalny i społeczny stawiany jest na równi z edukacją. Występuje bardziej indywidualne podejście. Oferowana jest pomoc dla uczniów z innego kraju. Mamy mniej oceniania, więcej projektów przy jednoczesnym wsparciu specjalistów w zasadzie w każdej szkole. Nic dziwnego, że dziecko po powrocie do Polski może czuć się przytłoczone, zdezorientowane, zestresowane i przeciążone. Dzieci wychowujące się na Zachodzie często przyswajają wartości charakterystyczne dla swoich środowisk, na przykład większą otwartość, tolerancję, różnorodność kulturową, niezależność czy swobodną komunikację z dorosłymi. Po powrocie do Polski mogą one spotkać się z większą bezpośredniością, presją rówieśniczą, mniejszą akceptacją, akceptacją również ich odmienności, ocenianiem, hierarchicznością i zupełnie innymi normami społecznymi. Dziecko może mieć poczucie, że nie pasuje, bo funkcjonuje w innym kodzie kulturowym. W polskiej szkole dziecko wracające z emigracji jest często określone jako to dziecko z Anglii, z Niemiec czy po prostu to z zagranicy. No mimo że jest Polakiem, nie jest traktowane jak swoje, przynajmniej na początku. Może być przez to obiektem ciekawości, zazdrości, krytyki, szykan, poczucia wyższości innych dzieci. Zwłaszcza jeżeli na przykład popełnia błędy językowe w mowie czy piśmie. Dzieci są bezpośrednie, czasem okrutne, a odmienność bywa powodem wykluczenia. Dzieci po emigracji często znajdują się pomiędzy dwoma światami. Za granicą nie czują się w pełni stamtąd, po powrocie nie czują się w pełni stąd. Tworzy to kryzys tożsamości. Czy jestem Polakiem, czy jestem Brytyjczykiem? Gdzie jest mój dom i do kogo tak naprawdę należę? Dzieci emigranci postrzegają siebie inaczej niż ich rówieśnicy, a ten konflikt wewnętrzny może trwać latami. Warto też nadmienić, że powrót do Polski często powoduje u dzieci lęk przed nowym otoczeniem, strach przed oceną, niechęć do szkoły, koszmary, regres zachowania, agresję czy wycofanie.
Często również dochodzi do obniżenia wyników w nauce. To oczywiście wszystko naturalne reakcje na zmianę środowiska, ale dla rodziców mogą być trudne do zrozumienia, zwłaszcza gdy oni sami cieszą się z powrotu do ojczyzny. Najbardziej bolesną prawdą jest to, że dziecko nie ma wpływu na decyzję o powrocie. Nie rozumie powodów ekonomicznych czy rodzinnych. Czuje tylko, że ktoś zabrał mu dotychczasowe życie. To może prowadzić do buntu, poczucia niesprawiedliwości, żalu do rodziców, zamknięcia się w sobie czy trudności w relacji z rodziną. Dziecko może mówić: po co mnie tu przywieźliście, chcę wracać, nienawidzę Polski. Te słowa nie są kaprysem, lecz sygnałem cierpienia. Po powrocie do Polski dziecko często zaczyna idealizować kraj, z którego wyjechało. Pamięta lepszą szkołę, milszych nauczycieli, większą akceptację, ulubione miejsca, ulubione zabawy czy chociażby przyjaciół. Dokładnie tak samo jak my, dorośli, często idealizujemy Polskę, kiedy chcemy już do niej wrócić, czy idealizujemy kraj emigracji, kiedy jest nam w Polsce na początku bardzo źle. Dla dziecka to, co nowe, wydaje się gorsze, to, co stare, idealne. To naturalny mechanizm obronny, który wzmacnia tęsknotę i utrudnia adaptację. Prawda jest taka, że rodzice często wracają do Polski z powodów ekonomicznych, ale po latach na zachodzie koszty życia są inne, domy są mniejsze, nie ma takiej różnorodności kultur, edukacja i opieka działają inaczej. Brakuje również dziecku przyjaciół. Dziecko może porównywać wszystko na niekorzyść Polski. Na przykład w UK było większe boisko, miałem bliżej do szkoły, lepiej traktowano mnie na lekcjach. Zestawienie dwóch światów prawie zawsze wypada negatywnie dla kraju, do którego wraca. Do tego dochodzi aspekt rodziców, którzy często chcą, aby dziecko szybko odrobiło różnice programowe, znalazło przyjaciół, przestało tęsknić, cieszyło się ze zmiany. Jednak adaptacja dziecka może trwać miesiące, a czasami nawet kilka lat. Presja dorosłych w takim momencie tylko pogarsza sytuację. Pomimo tego, że sam nie mam dzieci, to osobiście uważam, że tęsknota jest najbardziej niedocenionym problemem wynikającym z reemigracji dzieci. Dzieci tęsknią inaczej niż dorośli, bardziej emocjonalnie, mniej racjonalnie. Tęsknota dotyczy ludzi, miejsc, codziennych rytuałów, języka, krajobrazów, generalnie można powiedzieć sposobu życia dziecka. To uczucie jest realne, głębokie i bardzo długotrwałe. Dlatego warto się zastanowić, jak pomóc dziecku przejść przez ten powrót do Polski. Praktyczne wskazówki to oczywiście rozmawiać i słuchać bez oceniania. Dziecko ma prawo do trudnych emocji. Przede wszystkim należy dać czas, nie przyspieszać adaptacji i nie oczekiwać szybkiej zmiany. Gdybym ja miał dzieci, to z pewnością wspierałbym ich dwujęzyczność. Należy pomóc w rozwoju języka polskiego, ale nie zabraniać korzystania z języka kraju emigracji. Bardzo ważne jest wzmacnianie poczucia wartości i podkreślenie, że bycie innym to atut, a nie wada. Rodzice powinni przede wszystkim również pomóc znaleźć dziecku nowe środowisko. To mogą być zajęcia dodatkowe, jak sport, koła zainteresowań, czy chociażby dodatkowe kółko językowe. Wszystko to, co buduje relacje z rówieśnikami. W dzisiejszych czasach rozwiniętej technologii cyfrowej warto jest pozwolić na kontakt z dawnymi znajomymi. Media społecznościowe czy gry online pomagają utrzymać więzi.
To, co może się okazać trudniejsze z powodu archaicznej struktury, to współpraca ze szkołą. Rodzice powinni jak najbardziej się nie bać i informować nauczycieli o sytuacji, prosić o wyrozumiałość wobec ich podopiecznego. Choć z tym to w polskiej szkole oczywiście, jak wiemy, różnie bywa. Podsumowując, powrót do Polski dla dziecka to nie powrót, to emigracja od nowa. Dla dorosłych powrót bywa logiczną decyzją, dla dzieci wyzwaniem, na które same się nie pisały. Zderzenie z nową szkołą, utratą przyjaciół, presją językową, poczuciem bycia innym, tęsknotą i niepewnością sprawiają, że powrót do Polski może być jednym z najtrudniejszych doświadczeń w życiu młodego człowieka. A jak wiemy, czym skorupka za młodu nasiąknie? I tak dalej. No właśnie. Dlatego warto jest, aby te przeżycia nie miały negatywnego wpływu na psychikę najmłodszych i w rezultacie nie odbiły się na ich dorosłym życiu później. Ale z odpowiednim wsparciem, empatią i zrozumieniem dziecko może przekształcić ten trudny czas w proces dojrzewania, budowania odporności i poszerzania własnego świata. Moi drodzy, dzisiejszy materiał oczywiście nie powstał na podstawie moich własnych doświadczeń, no bo jak wiecie, ja sam nie posiadam dzieci. Jednak znam parę osób, które wróciły do Polski ze swoimi pociechami i wiem, z jakimi problemami się mierzyli w kwestii powrotu ich dzieci. Wiem również, że gdyby mieli dostęp do platformy, by się podzielić tymi przemyśleniami, to pewnie by to zrobili. Dlatego właśnie postanowiłem zebrać to, co do tej pory słyszałem i dać im głos na swoim kanale, właśnie w postaci tego dzisiejszego nagrania. Tutaj zdaję się również na Waszą ocenę, czy to, co powiedziałem, ma sens i czy również macie podobne spostrzeżenia. Moi drodzy emigranci, rodzice, widzowie mojego kanału, to tyle, co dla Was przygotowałem w dzisiejszym odcinku. Jeżeli przebywacie w Wielkiej Brytanii albo w ogóle na emigracji w jakimkolwiek innym zakątku świata i jesteście rodzicami, a jednocześnie myślicie o powrocie do Polski wraz ze swoimi pociechami, to proszę pozostawcie komentarz pod dzisiejszym filmikiem. Być może Wasze komentarze okażą się pomocne innym osobom i rodzicom, którzy znajdują się w podobnej sytuacji jak Wy i którzy również myślą o powrocie do Polski. Z mojej strony ja bym chciał podziękować za obejrzenie dzisiejszego materiału. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to oczywiście zapraszam do subskrypcji, polubienia i kliknięcia przycisku dzwoneczka. Na dzisiaj z mojej strony to tyle. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już wkrótce na kanale Stacja Emigracja. Cześć!